Olej z pestek malin ze względu na swój bogaty skład znajduje szerokie zastosowanie w przemyśle kosmetycznym. Co znajdziemy w jego składzie? Jakie właściwości posiada? Kiedy szczególnie warto po niego sięgnąć? Powstaje w procesie tłoczenia na zimno nasion malin. Charakteryzuje się on ciemno-żółto-brunatnym kolorem i charakterystycznym zapachem, który traci swoją intensywność po zastosowaniu na skórze. Na tle innych olejków kosmetycznych zdecydowanie wyróżnia go imponujący skład. Aż 80% tego oleju to niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, które pomagają regulować poziom sebum, wyrównują koloryt cery i sprzyjają rozjaśnieniu przebarwień. W jego składzie znajdziemy także sporą ilość witaminy E, która skutecznie hamuje procesy starzenia oraz kwas egalowy, związek o silnym działaniu przeciwnowotworowym i antyoksydacyjnym. Jak stosowanie oleju z pestek malin wpływa na skórę? Chroni skórę przed utratą wilgoci. Łagodzi stany zapalne i niweluje podrażnienia. Wygładza i uelastycznia skórę. Reguluje poziom sebum. Wzmacnia barierę lipidową naskórka. Do pielęgnacji jakiego typu skóry olej z pestek malin jest szczególnie polecany? Świetnie sprawdzi się do pielęgnacji skóry tłustej, mieszanej i skłonnej do zapychania. Warto po niego sięgnąć także w przypadku skóry suchej, podrażnionej i przesuszonej w celu dodania jej blasku, świeżości i promiennego wyglądu. Wszystkie produkty z naszych filmów oraz wiele więcej znajdziesz na stronie cosdlazdrowia.pl. Link ze specjalnym rabatem znajduje się w opisie filmu. Filmy na naszym kanale pojawiają się w każdą środę, dlatego pamiętaj o kliknięciu przycisku subskrybuj, aby być na bieżąco.